Witajcie, witajcie, tu są ja, Luke Skywalker. Życzę wam yy, życzę wam zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, dużo prezentów, mieli czas tym świąteczny, by grzeczni, też dali dużo łapek w górę na moim kanale świąt, na, na święta. Minęło trochę, na nowy rok był fajny u was, widzowie. I, i szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jak chcecie, dalej kontynuował życzenia o świętach, czy inne takie rzeczy. Łapeczkę w górę, kunik z krupycy, uważać czerwony. Nie, musi być szary. Musi być szary. Nie, kiedy jest szary, możesz zobaczyć mój kanał, na moim kanale. Każde weekendy, święta, poniedziałek, dalej godzinie chcecie. Miłego weekendu i do wesołych świąt i minęło trochę ferii waszej. Bo fajnie, czy spadł u was śnieg? Pytanie, czy u was spadł śnieg na ferie? Widzimy się kolejnymi życzeniami w kolejnym roku dwa tysiące dwudziestym. Ruszajmy. Pa!